Na półmetku są już prace związane z remontem Biura Obsługi Interesantów Urzędu Miasta w Szczecinie. Prace rozpoczęto w maju tego roku. Wyremontowana sala BOI ma poprawić warunki mieszkańcom w czasie załatwiania swoich urzędowych spraw.
Powiedzieć, że jesteśmy na półmetku, dlatego że faktycznie ten okres, w którym sala będzie remontowana, praktycznie możemy powiedzieć, że minęło już te 2-3 miesiące prawie. I najważniejsze prace związane z tym początkiem zostały już wykonane, czyli trzeba było zdemontować ten sprzęt, który tam był, zarówno meble, jak i całą infrastrukturę, a oprócz tego również wykonać już takie prace rozbiórkowe, na przykład związane z demontażem ścian działowych, które były, z demontażem również sufitów podwieszanych.
Obecnie trwa wymiana instalacji elektrycznej i oświetleniowej, a także szpachlowanie ścian i montaż kanałów wentylacji. Po remoncie nowościami dla mieszkańców będą m.in. zmodernizowany system kolejkowy, nowe telebimy widoczne z każdego miejsca z sali, stanowiska komputerowe dla mieszkańców przy centralnej informacji, a także nowe udogodnienia dla osób niepełnosprawnych.
Następują już prace związane z postawieniem nowej infrastruktury, związanej na przykład ze ścianami działowymi, z podniesieniem posadzki w niektórych miejscach, również z położeniem instalacji elektrycznej. Także możemy powiedzieć, że jesteśmy w trakcie, są prace bardzo zaawansowane. Jak na razie ten termin umowny jest dotrzymywany.
Obecnie tymczasowa siedziba Biura Obsługi Interesantów znajduje się w budynku dawnej Filharmonii Szczecińskiej. Po pierwszych perturbacjach obecnie system tymczasowego funkcjonowania BOI spełnia oczekiwania mieszkańców. Koszt remontu to blisko 3 miliony złotych. Docelowo ma on się zakończyć w połowie września tego roku.